Teraz temat drugi, emerytury. Bardzo uważnie u pana marszałka w pokoju słuchaliśmy konferencji prasowej pana premiera Schetyny. No i co się okazało? No okazało się po pierwsze, że reforma nie ma tylko dotyczyć policjantów, strażaków czy funkcjonariuszy, ale już także wiemy, że ma dotyczyć wojska. No myśmy to oczywiście podejrzewali od początku, tylko dziś się okazało, że tak. I teraz jest jedna rzecz, którą oceniamy pozytywnie i mamy jednak cztery wątpliwości o fundamentalnym charakterze. Otóż co oceniamy pozytywnie? Pozytywnie oceniamy to, że w wyniku różnych głosów, także naszych, przewiduje się, że nowy system ma dotyczyć tych, którzy rozpoczną służbę po wejściu w życie tej ustawy. Czyli że ona nie będzie przymusowo obejmowała tych, którzy rozpoczęli służbę po 1 stycznia 1999 roku, tak jak to planowano pierwotnie. Ale mamy jednak cztery uwagi o fundamentalnym charakterze. Uwaga pierwsza. Propozycje, które przedstawił pan premier Schetyna, oznaczają, że minimalne prawa do emerytury uzyska się po 25 latach służby. Dzisiaj, przypomnę, to było po 15 latach. Proszę państwa, no nie da się naszym zdaniem w wielu wojskowych specjalnościach policyjnych prowadzić takiej polityki, żeby trzeba obowiązkowo służyć gdzieś do mniej więcej 50 roku życia. Przecież my sobie nie wyobrażamy chyba tutaj, że może być pilot samolotu naddźwiękowego, który może przejść na emeryturę w wieku lat 50, że antyterrorysta będzie musiał służyć do tego wieku, żeby uzyskać emeryturę mundurową. Więc uważamy, że to jest poważna sprawa do dyskusji. Wreszcie propozycje de facto naszym zdaniem prowadziłyby do obniżenia podstawy emerytury. Dzisiaj jaki mamy stan? Emeryturę oblicza się w oparciu o pensję w ostatnim miesiącu służby. A propozycja, o czym pan premier także dzisiaj mówił, mówi, że emeryturę obliczać się będzie na podstawie średniej z 3 ostatnich lat. Ponieważ co roku są podwyżki o kilka procent, to ta podstawa będzie obiektywnie niższa. To jest sprawa jasna. Drugie. Dzisiaj mamy, jeśli chodzi o funkcjonariuszy, sytuację taką, że jeżeli ktoś nabył inwalidztwo w związku ze służbą, to może mieć do emerytury dodatek 5%, więc de facto emerytura dzisiaj nie wynosi 75%, a wynosi 80%.
Teraz pan premier mówi, że tego dodatku no nie będzie, czyli to jest znowu obniżenie o kolejne 5%. I po trzecie, proponuje się, żeby po 25 latach służby za każdy rok służby nie dochodziło 2,6%, a 1,9%. Co to znaczy? Oznacza to w konsekwencji, że emeryturę pełną uzyskiwaliby mężczyźni w wieku 60 lat. I to, co się wydaje w cywilu dosyć oczywiste, to w przypadku policjantów i żołnierzy no już nie, dlatego że i wojskowa służba policyjna, i służba klawisza ma to do siebie, że trzeba zachować określone cechy psychofizyczne. Otóż ja nie sądzę, żebyśmy chcieli, żeby w zakładach karnych, na oddziałach, gdzie mordercy siedzą, żeby ich pilnowali panowie po 60 lat. Że chyba byśmy no nie chcieli, żeby na ulicach chodzili w patrolach policjanci w wieku 60 lat. Więc chcemy silnie zwrócić uwagę na fakt, że to, że ci ludzie mogą przechodzić na emerytury wcześniej, to nie jest jakiś przywilej specjalny, tylko to jest wymóg pełnienia służby, bo to jest służba, która, tak powiem, w każdej sytuacji wymaga predyspozycji psychofizycznych. A tutaj mamy taką politykę, żeby de facto wyciągać służbę do 60 lat. No, tak bezpiecznie jeszcze w Polsce nie jest, by grupa 60-latków mogła sobie radzić z bandytami. Dziękuję bardzo.
I tym optymistycznym akcentem kończymy. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
No.